Every time I look at you, I see it in your eyes.
Nasz projekt nosi nazwę ZALOGUJ się. Jego głównym hasłem jest: nie pozwól, by telefon zastąpił Ci kogoś bliskiego. Pierwszą częścią naszego projektu jest pokazanie dzieciom oraz naszym rówieśnikom, że życie nie kończy się tylko na ekranie telefonu czy innych tego typu urządzeniach.
But don't you worry, I'll be okay, I'll be okay. So don't you worry, I'll be okay, I'll be okay without you. But don't you worry.
Drugą częścią naszego celu jest pokazanie osobom starszym, że telefon nie służy tylko do rozrywki.
I'll be okay, I'll be okay without you, without you, without you. But don't you worry.